Z Krainą Szlaków Turystycznych współpracujemy już od kilku lat. Pozyskujemy z tego źródła środki na rozwój przedsiębiorstwa, a dodatkowo wspieramy też małe projekty, które polegają na aktywizacji lokalnych społeczności, na budowaniu relacji między mieszkańcami, jak również na znajdywaniu liderów oraz animatorów tych grup i na dążeniu do wspólnego dobra tychże mieszkańców.
Stowarzyszenie Kraina Szlaków Turystycznych Lokalna Grupa Działania jest ośrodkiem Działaj Lokalnie od 2015 roku. W tym czasie wydaliśmy 125 tysięcy na 27 różnych projektów. Jedno z takich projektów to projekt realizowany przez Stowarzyszenie Krewni i Znajomi Królika w Torzymiu, gdzie widzą Państwo za mną prace wykonane przez dzieci i dorosłych na zajęciach. Działaj lokalnie.
Wspieram, działaj lokalnie.
Wezwij natychmiast pogotowie. Zdejmij całe ubranie z klatki piersiowej pacjenta.
Do głównych zadań WOPR-u w Lubniewicach należy zabezpieczenie bezpiecznego wypoczynku na zbiornikach wodnych położonych na terenie gminy Lubniewice, jak i całego powiatu.
Pociągnij czerwony uchwyt i otwórz pojemnik.
Zgłosiliśmy się do programu Działaj Lokalnie, gdyż potrzebowaliśmy zakupić do toreb medycznych urządzenie defibrylator, który jest niezbędny przy ratowaniu ludzkiego życia i dzięki temu programowi Działaj Lokalnie te urządzenie usprawniło naszą pomoc i przede wszystkim spowodowało sprawniejsze działanie w kwestii ratowania ludzkiego życia.
Dociśnij elektrodę do klatki piersiowej pacjenta.
Lubię działaj lokalnie.
Projekt Brzozowiec w Zieleni został dofinansowany z programu Działaj Lokalnie. Dzięki współpracy pani sołtys, pani radnej i nas jako ośrodka udało się zagospodarować teren przy kościele. Udało się stworzyć ogródek społeczny przy naszym środowiskowym domu samopomocy.
Stawiamy kosz do gry dla dzieci i młodzieży, ponieważ jest bardzo potrzebny. Dzieci się upominały, wręcz bardzo chciały.
To leci cały czas na ciebie.
Głównym celem projektu była integracja mieszkańców Brzozowca. Myślę, że udało nam się osiągnąć cel.
Nasz Brzozowiec zazielenił się. Mogliśmy się spotkać z mieszkańcami, porozmawiać.
Ogólnie mieszkańcy są bardzo zadowoleni z całej akcji, z tego, co się u nas wydarzyło, z tego, co mam nadzieję się jeszcze wydarzy. Bardzo serdecznie dziękujemy za zaangażowanie, za to, że taki projekt w ogóle się udał, że miał miejsce. No i że było, mam nadzieję, że udanie, że wszyscy będą zadowoleni.
Także serdecznie wszystkim dziękujemy.
Działaj lokalnie.
Działaj lokalnie!
Działaj lokalnie!
Tylko mam ręce brudne.
Tego, bariery.
Projekt W poszukiwaniu własnej tożsamości, historia egipskiej księżniczki z Janczewa został zrealizowany dzięki pomocy ośrodka Działaj Lokalnie, Kraina Szlaków Turystycznych, ponieważ Stowarzyszenie Przyjaciół Gminy Santok Pomocna Dłoń otrzymało dotację. Projekt nasz stanowi odtworzenie historii egipskiej księżniczki, ale też pozwolił na bazie tej historii stworzyć miejsce parkowe, które przypomina tę przeszłość z początku XX wieku. Księżniczka egipska, czyli Marta Karnap, to tutaj właśnie w Janczewie wyszła po raz ostatni, po raz trzeci za mąż za barona.
Skąd ta księżniczka się tutaj wzięła? Ta księżniczka z Egiptu. I skąd, kim ona była, jaką osobowością, skoro zmarła w Neapolu, a jej zabalsamowane zwłoki zostały sprowadzone do Polski, do Czerwonego Kościółka na Warszawskiej i tam leżała kilka tygodni, ponieważ czekano na przyjazd monarchów ze świata.
Z projektu zaplanowaliśmy nasadzenie tych 6 platanów, które stanowią symbol związku przeszłości i teraźniejszości. Dzięki dotacji mogliśmy zakupić nowe ławki, stojak na rowery, Nowe kosze. To właśnie dzięki temu projektowi możemy się spotkać, podsumować projekt w postaci wieczornicy, przypomnieć historię księżniczki, obejrzeć wystawę prac plastycznych, które wykonały dzieci ze szkoły podstawowej w Janczewie.
Uwaga!
Co prawda niektórzy mówili o mężczyznach.
Działaj lokalnie.
Mamy poszkodowanego.
Druga rota przygotować się do przyjęcia poszkodowanego.
W ramach programu Działaj Lokalnie we współpracy z miejscowym Stowarzyszeniem na Rzecz Rozwoju i Promocji Wsi Klisno postanowiliśmy zorganizować coś dla naszych dzieci tu miejscowych w Gliśnie. W ramach tego działania zebraliśmy grupę dzieciaczków, 15-osobową, z którą bawiliśmy się w ramach działań tzw. Ochotniczej Straży Pożarnej we wszystkich jej sferach, łącznie od gaszenia pożarów po udzielanie pierwszej pomocy.
Zostawiamy na razie torbę, nie wiemy, co poszkodowany.
Podciągamy im wąż do budynku. Otwieramy drzwi, dwa strzały do środka. Zamykamy drzwi, to samo, dwa strzały nad siebie. Otwieramy drzwi do środka.
Z tego programu zakupiliśmy dla dzieci mundury dla nich. Ponadto zakupiliśmy nalewak do basenu, żeby łatwiej można było tą wodę tankować. Zakupiliśmy kurtynę wodną oraz zwijadło do węży, którym dziećmi się bawią podczas wszystkich zajęć, a mianowicie to im ułatwia bardzo pracę przy zwijaniu tych ciężkich węży.
Na wprost. Mamy poszkodowanego. Wychodzimy już z poszkodowanym.
Dobra, przygotować się do przejęcia poszkodowanego.
Wychodzimy z poszkodowanym.
Druga rota przygotować się do przyjęcia poszkodowanego. Pomóż mu, wyciągamy go.
Zdejmujemy go, kładziemy na deskę. No łap go!
Myślę, że wakacje spędzone w taki sposób, urozmaicenie tych zajęć, oderwanie ich od tej rzeczywistości, czyli internetu, było dla nich dużym wrażeniem i mam nadzieję, że te wszystkie nasze działania zaowocują w przyszłości, bo w tej chwili mamy jakby drugą grupę, ciągniemy młodszą, w wieku od lat 7 do lat 4, która również chętnie przychodzi na nasze spotkania.
Halo, halo, rusza się pan? Proszę pana, proszę pana. Okej, rozpinamy go. Okej. Okej.
Projekt polegał na tym, żeby zorganizować warsztaty dla mieszkańców Torzymia, żebyśmy na tych warsztatach mogły podzielić się swoimi pasjami.
Ja zrobiłam na takiej butelce, ponaklejałam serwetki i teraz jeszcze naklejam, mi się lekko odkleiły. Bardzo podobały mi się te zajęcia.
Zajęcia bardzo mi się podobały i bardzo mi się spodobał dekupaż. Po prostu bardzo fajne było na tych zajęciach. Szkoda, że już się skończyły.
Pozytywnie zaskoczyły nas dzieci, które tak licznie tutaj przyszły ze swoją pozytywną energią, z pomysłami, które miały. Były to 100 pomysłów na minutę.
Takie różane te chusteczki, bardzo mi się to podobały, te zajęcia. Zauważyłam, że po prostu to można z tego zrobić takie hobby.
Mi te zajęcia bardzo się podobały, ponieważ można tu zrobić bardzo dużo fajnych rzeczy i w ogóle fajnie było tutaj dobrze spędzać czas.
Na pewno będziemy starały się pozyskać jeszcze fundusze na podobne warsztaty, dlatego że widzimy tę kreatywność w tych dzieciach i ten twórczy potencjał.
Ja tutaj ponaklejałam takie serwetki i to jest zimowy krajobraz. I tutaj jest okienko, przy którym jest domek pokrytym śniegiem i fajnie przez to widać. I bardzo były fajne te zajęcia i szkoda, że się skończyły.
Na zakrętce zrobiłam taką różę i tutaj nakleiłam taką różę.
Dzięki temu, że dostałyśmy pieniądze od Działaj Lokalnie, te wszystkie fantazje zostały dziecięce zrealizowane.
Na swoim kubeczku zrobiłem takie zarosty i to takie białe. Już.
Dzięki Funduszowi Działaj Lokalnie nasza grupa działająca już tutaj na terenie gminy Torzym mogła zacząć w ogóle myśleć o poprowadzeniu warsztatów muzycznych. Chciałyśmy wyjść troszeczkę do ludzi, którzy nas nie znają, przygarnąć ich do siebie pod swoje skrzydełka.
Pokazać im, że śpiewanie razem jest fajne. To jest głównym celem naszego projektu, który zakończymy koncertem kolęd i pastorałek na bożonarodzeniowym jarmarku w Torzymiu.
Dzięki temu projektowi łączymy ludzi w różnym wieku. Są z nami dorosłe osoby w wieku starszym i dzieci. Fajny pomysł na spędzenie wolnego czasu, bo właśnie w takie miesiące jak jesienne, kiedy jest mało, mało takich długich dni, nie mamy co tutaj robić. Tu jest mało jakichś ofert takich, żeby spędzić wolny czas. Łączymy się, robimy coś fajnego, spotykamy się, rozmawiamy przede wszystkim ze sobą. Zaznajamiamy się. My jesteśmy z jednej miejscowości, a się słabo znamy.
Jaka fajna i dorodna! Niam, niam, a ja jestem głodny po całej nocy. I co postanowił zrobić?
Zjeść ją.
Stowarzyszenie Promocji Sportu i Tańca Deszno Ladies w tym roku otrzymało dofinansowanie na wspaniały projekt Mama Fit Dziecko Git. Mamy ćwiczą, a na sali obok nasze maluszki bawią się z teatrem Kamishibai.
Zamknął się sam w swoim warsztacie. Na klucz, tak żeby mu nikt nie przeszkadzał i nikt do niego nie wchodził. Zapalił wszystkie świece, żeby było jasno.
Jest to wspaniała propozycja zarówno dla mam, które nie mają co zrobić ze swoimi pociechami, a bardzo chciałyby aktywnie uczestniczyć w życiu naszej gminy.
Muszę się napić! Muszę natychmiast się napić!
Tegoroczny projekt otrzymaliśmy oczywiście dzięki dofinansowaniu Działaj Lokalnie ze Stowarzyszenia Kraina Szlaków Turystycznych.
Tutaj Natalia z Działaj Lokalnie, właśnie dzięki tak naprawdę jej firmie, no, stowarzyszeniu, w którym działa, bo to taka duża organizacja, właśnie dostałyśmy dofinansowanie. Przyjechałam dzisiaj skontrolować i jest generalnie zaskoczona, że nas tyle jest, ale bardzo by chciała, żebyśmy zrobiły taki wspólny okrzyk.